Pięknie ubarwionego kogucika z pięknym grzebykiem. Tutaj mamy wysypany piasek i na nim bardzo lubią kaczuchy leżeć. Kury zresztą tutaj też bardzo grzebią. Była wielka góra, już jest rozsypana. O, tak wygląda mieszanka Cayenne i Leghorna. Kurka z kropeczkami. Nazwaliśmy ją Biedronka. Czarne nóżki ma. Dziobek przyciemniany i taki pół czarny grzebyk. Tutaj na grzędzie nasza czubatka. Siedzi grzecznie, tak. O proszę, tego to jeszcze nie było. Rodeo kury na kurze. No proszę. Ciekawe, co czubatka zrobi. No i teraz tak będą siedzieć? Oj, chyba się nie da. A jednak. Czubatka widać jest spokojna, nie zrzuca jej. Ale chyba jej niewygodnie. Mamy kureczkę Cayenne. Czarny grzebyk, czarny dziobek, czarne oczka i czarne łapki. Śliczną kokosię. Ma fajnie łapki obrośnięte i ślicznie jest ubarwiona. A tutaj też młody kogucik przyszedł. Tak, tutaj też kureczka z młodych. Będą niosły nam jajeczka. Nasza kochana Małgosia. Tak, po kąpieli tak samo odpoczywa. Nie. Tutaj nasze dwie landeski i oczywiście nasz kochany czubeczek. Och, jeszcze nam pięknie skrzydełka pokazał. A tam sobie odpoczywa Jasiu. Czubeczek no oczywiście piękny. Jasiu też odpoczywa dumnie. Tutaj mamy ślicznego kogucika z bardzo pięknym grzebieniem. Nie wiem, czy mi się to uda ładnie pokazać, ale ma bardzo piękny grzebień. Mama musiała być Leghornem, a kogucik nie wiem jaki. No i oczywiście kaczore amore. Nie może być inaczej.
Młode kaczorki uczą się od naszych starszych kaczorków. O, no i już po sprawie. Tutaj kaczorki dwa oczywiście. Kaczuszka. Kurczaczek Feluś. Tam kurczaczki sobie, kurczaczek sobie tutaj biega, a tam kaczuszki sobie odpoczywają. Tutaj oczywiście kaczuszki nasze. O. Dwie kaczuszki sobie leżą, odpoczywają. A oto nasz kochany czubeczek w wannie. Czubeczku! Obok czeka następna. O, proszę, tu już po kąpieli. Tak, już Bibi tutaj czyści piórka. O. I Gieniu też. A czubeczek w wannie. Oj, to jest czyściok taki. Dziś było bardzo gorąco, więc one chętnie korzystają z basenów. Tam też mają. Ale wieczorna kąpiel w czystej wodzie zawsze mile widziana.